Cześć, to ja, CzesiekTuber. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Robloxa, w grę e, Rivals. E, ja gram w Robloxa już dawno, więc możecie zobaczyć. Mm, Rivarsy. No jak mówiłem, zagramy sobie w Rivals. E, jestem nowy na YouTubie. Prowadzę mój pierwszy film. Bardzo się wstydzę. I piszcie w komentarzach. Piszcie w komentarzach, błagam was, w co mam grać. Dzisiaj sobie zagramy w Rivarsy. E, będę grał w Rivarsy dzisiaj. Ale wolę, żebyście pisali, w jakie gry mam grać. Bo ja nie wiem, tak szczerze. E, dzisiaj sobie zagrałem w Rivarsy, ja zdecyduję. Bo mm, ten. I będę próbował nagrywać około dwudziestu. Ej, około. Ale mnie zdjął. No, ja już będę nagrywał film około dwudziestu minut, około trzydziestu minut. Tak około właśnie, dwadzieścia trzy, coś takiego. Będę się starał czterdzieści minut, ale to nie obiecuję. E, filmy będę też się starał, żeby były codziennie, ale go rozwaliłem. Żeby były codziennie. Tylko to może mi się nie udać, bo ja mam szkołę. No i będę próbował ten, bo mam inne zajęcia też swoje. Tego nie będę mówił. Gdzie to ty tak? Dostałem mocno. Kurde, jak dostał. Dobra, ja zalamy typka, który ma większy poziom ode mnie. Też piszcie w komentarzach, w co mam grać. To już mówiłem, w co mam grać. W jakie gry. O, ten typek podszedł. W jakie gry. To też jest dla mnie ważne. Na co mam zbierać w Rivarsach.
I tak dalej. Po prostu w dzisiejszym odcinku postanowiłem to nagrać. Tą fajną gierkę. Też piszcie, trzeba zmieniać grę, czy tylko w inną grę grać. Tylko ten pierwszy gościu dołączy. Chciałam też w inne gry grać. Bo mogę grać tak, że... Jak powiedzieć, że zmieniać gry nie tylko w tą, tylko na dzisiejszym odcinku będę grał w to i w to i zmienić grę na inną. E, Moja ksywa, jak na początku powiedziałem, to będzie CzesiekTuber. Jestem nowy na YouTubie. To są moje pierwsze odcinki. Więc błagam, nie pijcie hejtów i tak dalej. Bo nie bardzo nie chcę. Po prostu jestem nowy. Też trochę wstydzę. E, dzisiaj, jak mówiłem, pogramy w Rivarsy i porozmawiamy takimi kolesiami. Dzisiaj snajpereczka. Snajpereczka odpala do nas. No i będę po prostu nagrywał. Dobra. Trzeba złapać hit. Jak on. Dobra, ładnie to zrobiłem. Jak mówiłam, będę, znaczy, będę robił live'y też. Będę grał na update'ach w Steal a Brainrot i w Grow a Garden może jeszcze. I będę grał w inne, inne gry, więc piszcie, co mam grać. Jeszcze będę mógł grać w Minecrafta tak trochę na normalnym świecie. Z jednym życiem się postaram. Czyli ten hardcore. No jak widzicie, mam mało H P. Przyznaję, jestem biedny z Robuxami. Więc nie będzie Robux. Może na ile zarobię trochę hajsu, to będę wezmę snajperkę, bo lepiej mi szedło. No widzicie, używam najbardziej tej snajperki, ale też R P G kiedyś używałem. Hu, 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 hu. Trzeba sobie z nim pomarzyć. Dobra, to po prostu gramy. Rozwalamy gości. Najbardziej na jeden na jeden.
Dobra, teraz trafiłem. <sighs> Chyba był F F K albo zmieniał broń. Coś za długo. Nie życzę temu dobrze gostkowi, jak tak się dalej nie będzie ruszał. No nie, no na serio, wszyscy wychodzą z gry. Yy, te gry będą wrzucać. Dzisiaj zrobię trzy odcinki i wrzucę nie w tej dniu, tylko po kolei będę wrzucał. Coś tam. Będę się mega dużo starał odcinków robić. No, u mnie jest chyba trzydzieści siedem. I nagrywam. Tak to będzie wyglądało. Ludzie kochani, błagam. Nawet mogę dołączyć. Nie ma problemu. Schowaj ktoś. O, zagram, nie no. Takimi ziomkami nie będę grał. No to dobrze. U mnie też nie można też mogę grać w rankingi, ale w to nie gram. Mi się teraz nie znudziło. To też nie ma jak powiedzieć. Będę nagrywał Rivalsy, Steal a Brainrot, Grow a Garden, inne gry. Stworzę swoje konto na YouTube po prostu, żeby wszystko od nowa było, żeby z wami się po prostu rozwijać w tym samym tempie. Nie w tym samym tempie, tylko po prostu żebyście widzieli, jak się rozwijam powoli. I tamte wszystkie odcinki to będą z wami po prostu. Tak to w ogóle nie będę grał. osiem minut. Już nagrywam. Ale mówiłem, będę nagrywał około dwudziestu. Jak będą ludzie chcieli ze mną więcej raz zagrać, to będzie więcej dwudziestu minut, a jak nie, to po prostu nie gram. Yy, jak mówiłem, piszcie w komentarzach, czy mam robić odcinki takie, że gram w jedną grę, a później w drugą, że zmieniam gry na środku odcinku, Trzeba tak nie robić i co mam grać? Nie wiem, co ja robię teraz w tych Rivarsach. Uhu, hu, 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 ale mnie rozwalił. Nie no, a no apteczka. Że serio wszyscy ludzie, którymi gram, muszą mieć, jak są ode mnie słabsi. Znaczy, mniejszy poziom, to muszę mieć apteczkę i Robux. Jak on to zrobił? Dobra, mam katanę. Może coś się na niej powie. O ty. Tam jest ten typek. O kurde. Prawie mnie trafił. Co on ma za snajperka? Na stówę go nie pokonam. Ajajaj. sto procent fajną tę apteczkę, ale fajną dla mnie. Dobra, mam problemy. Gramy w was, jak mówiłem, i będę się starał zrobić jak najwięcej. Dzisiaj sobie za snajperek pogram z takimi gościami, którzy są jak ode mnie, mają mniejszy poziom, to są ode mnie lepsi. Mm. Zawsze tak u mnie jest, nie wiem jak u was. W Rivarsach. Jak widzicie, gram w Rivarsy już dawno, mam siedemdziesiąty siódmy poziom. Och, panie, on ma ten nożyk fajny, a ja go nie mam. Jak widzicie, tylko na te pierwsze bronie mam, to tak to w ogóle nic nie mam. Och, sorry, sorry, sorry za to, przepraszam bardzo za to, co przed chwilą zrobiłem. Typ jak mnie widzicie, mnie ciśnie. Uciekam od tego typa. Jak? Jak on to robi? Nie, nie da się. Sorry widzowie, ale nie da się z nim. Może ktoś potrafi tak dobrze grać.
Dobra, robię z nim jeszcze raz. Na tym samym momencie. No, dawaj. Dobra, jeszcze raz z nim zagram. Eee, to jest mój pierwszy odcinek na YouTube, więc nie pytajcie. Eee, mogłam, nie hejtujcie. Jak mówiłem, piszcie w komentarzach, jakie gry mam grać. Czy mam zmieniać gry? Czy mam robić inne rzeczy? Takie po prostu inne gry. E, dzisiejszym też, czy nie dzisiaj teraz w tym odcinku, tylko następnym zagram sobie w Minecrafta. Na przetrwanie. Co on ma za nożyc? No to w sumie chyba rozumiem broń teraz. O my goodness. Dobra, jak kobieta tak będzie z blisko, to, to ja też będę próbował z bliska. O, no to no po prostu nagrywam filmy. Subskrybujcie. E, też widzowie możecie ze mną grać. Będziecie mi mogli przesyłać jakieś linki i tak dalej. To też mi obojętne. No jak film będę nagrywał na YouTubie. Ojej. No, stojemy chyba ten nożyk. On się leczy. On się na stówę teraz leczy. No, myślę, że brakuje mało, ale... Tak, leczył się. Leczył się na stówę. Dobra, to na blisko dużo zadaję. Yy, to jest ostrze rewolwerowe. Kiedyś kupiłem, kiedyś tą grę nie potrafiłem grać. I dużo ludzi podenerwowałem. Denerwowałem, znaczy. Najbardziej moich...
Kolegów to denerwuje. A mnie tak najbardziej mieczek, jak moi koledzy biorą, to znaczy jaki mieczek. No właśnie tak. Bo on robi ślizg i od tyłu. Dla ciebie. Skąd on ma takie rzeczy? Były kiedyś takie? Chyba nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach. Czy takie śmieszne rzeczy były do kupienia? Czy on gdzieś to ustawił sobie? Nie wiem. E, jak teraz przegram, to już z nim nie gram na serio. To ten nożyk mnie tak denerwuje. Jak teraz on się nie ruszy, to jest S. Nie mogę go znaleźć. Za mną? Nie. Słyszę tą melodię tylko. Tam jest. Spróbuję go od tyłu tak. Ale pewnie usłyszy, jak szedłem. No, nie da się. To za fajna apteczka jaka. Seruję go ściąć ze snajperki. No to nagrywamy. O, ho, ho, ho. No teraz mu nie wyszło coś. <laughs> Też jak musimy z widzami grać, piszcie w komentarzach, subskrybujcie. No i gramy po prostu, ja następnym, znaczy będę mówił. Tylko o grze, a nie o tym, bo to jest mój pierwszy odcinek. Ja mówię, jak to będzie wszystko wyglądało. Będę robił live'y. No i teraz już o grze. Dobra, musimy go się pozbyć. Kurde. Idź spać. No jaka to jest procent, że mi nie trafia jego. Jak? No strzela praktycznie obok jego głowy. Ostatnie pięć strzałów. Ajajajajajajajaj. O! Dzisiaj jeszcze musimy dwa kile zrobić.
No dobra, spróbuję z nim zagrać. No wyszedł. Ładnie. No. No chodź się, bo chcę was uśpić. Co on pisze jest? No ho, ho, nie wiem, pisałem, a słyszę tak. Ho, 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 no to ja sobie sobie pogram. Błagam, żeby coś tam nie nagrał. Jak jego kolega przyszedł na jego grać, który jest słaby. Błagam. Mm, ja w Robloxie za bardzo nie potrafię grać. Czy mam trochę, nie potrafię tam coś zrobić. E, przyznaję się, jestem biedny z Robloxami. No. No, tak jak myślałem. Tak jak myślałem. Co ja to wziąłem? Dobra, spróbujemy się osłonić ty. No, teraz mnie nie widać. Ho, ho, ho. Idź spać. Śpi? Śpi. Dobra, uśpiłem go. Uśpiłem go także. Dobra. Let's go. Let's go, baby. Ole śpiło. Ho, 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 ale poleciało. Mam następną misję. A, no bo ja grałam przecież tydzień nie grałam sobie. Dobra. To będę musiał sobie misję odrobić i zbierać teraz jakieś... No, idź spać. Pierwszy trafił. Takich gości to trzeba uśpić z katanką. Dobra, katanka sranka. Jak, no po drugim przyciskiem myszki, to wy chyba wiecie, ale po drugim przyciskiem myszki i tak, to ma fajny specjal. Jak ktoś cię trafi w głowę, to ty odbijasz ten strzał i na niego wtedy walczy.
Teraz będę musiał... O! Gdzie? Dobra, dostał. Dostał. O, śpi, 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 śpi. Lecimy z nim, lecimy z nim, lecimy. Nie jest zbyt jakiś dobry, jak myślałem. Bo łatwo trafiamy snajperki. No, niełatwo, zmarnowałem tyle ammo. Ale z czego on tą kuszę ma? On tą kuszę ma. A kusza jest bardziej denerwująca chyba, wtedy nie widać, kiedy on celuje do ciebie. I po prostu nie wiemy, kiedy tą katanę wyjąć i szybko kliknąć. Na przykład teraz, nie wiedziałem. No, śpi. Jeden punkt i wygrywamy z jakimś yy, tryhardem. No, jakiś tryhard. Ale też nie jakiś łatwy. Ocelowania, jak nie stoi, to łatwo. O, to tutaj mam najgorsze miejsce. Dobra, lecimy. Kurde, jest też. Śpi. I wygramy z jakiejś... No no tak, widać. Gra się fajnie. Fajny ten odcinek był. I po prostu... Dobra, albo nie. Pa. Czesiek Tuber kończy.